O, moje okulary. Nie samymi sportowymi emocjami człowiek żyje, bo w przerwach trzeba mieć też co czytać. Albo żeby się odstresować, albo kiedy, no niekiedy niektóre mecze potrafią rozczarować, a książki prawie nigdy. Szczególnie kiedy poleca je wam Okoń. Dzień Ojca za pasem, więc przygotowałem dla was 10 moim zdaniem najlepszych książkowych prezentów dla waszego taty. No i bardzo głęboko wierzę w to, że te prezenty będą tak trafione, że <laughs> jakimś cudem uda się wam waszego tatę oderwać od mundialowych emocji chociażby na chwilę. Propozycja numer 1. Ojciec chrzestny Mario Puzo. Od razu zaczynamy mocno, bo to jest pozycja moim zdaniem najlepsza z najlepszych w moich wszystkich rankingach wszechczasów. Co ciekawe, po książkę też sięgnąłem po obejrzeniu filmu, który wasz tata oglądał także na pewno pierwszą, drugą i trzecią część, przypuszczam, że również. Po obejrzeniu filmu książka wydała mi się jeszcze lepsza aniżeli sam film. Historia mafijna, którą po prostu trzeba znać, historia wszechczasów, Ojciec Chrzestny i proza Puzo to najlepsze, co mnie osobiście przydarzyło się w literaturze. A co innego waszemu tacie nie spodoba się bardziej jak klimaty gangsterskie. Jeżeli powiecie mu, że książka jest lepsza od film, to wydaje mi się, że nie ma lepszej rekomendacji do przeczytania. Propozycja numer 2. Gomorra Roberto Saviano. Podróż po Imperium Camorry. Skoro już przy klimatach mafijnych jesteśmy, to nie mogło tutaj w tym zestawieniu zabraknąć Gomorry, czyli książki bardziej opartej na trochę faktach, bo Saviano to człowiek, który za to, co napisał w tej książce, co rusz musi zmieniać miejsca zamieszkania, bo jest na top listach poszukiwanych wśród sycylijskiej i włoskiej mafii. Naga prawda? Nie. Brutalna prawda o tym, co dzieje się we włoskim półświatku. No, trzeba to przeczytać, ale do tego jest jeszcze film, nawet chyba dwie ekranizacje i do tego niedawno powstały genialny serial. Kolejna pozycja, którą możecie śmiało swojemu tacie zaoferować, jeżeli lubi mafijne, gangsterskie, męskie klimaty. Propozycja numer 3. Szczepan Twardoch, Król. Tutaj z kolei mamy historię z boksem w tle, a który z naszych ojców boksu nie śledzi i nie lubi. Jest to literatura trochę bardziej wymagająca i tutaj raczej kupiłbym ją tacie, który czytuje i czytuje nie tylko jakieś lekkie historyjki, literaturę faktu, ale lubi także dobrą polską prozę. Książka o Warszawie, o boksie. Jeżeli jesteście prawie pewni, możecie sięgać, bo książka no nie bez przyczyny trafiła na listy bestsellerów. Propozycja numer 4. Tomasz Marchewka, Wszyscy patrzyli, nikt nie widział. Książka, o której już wam wcześniej opowiadałem. Książka debiutanta Tomasza Marchewki, znanego z współpracy przy tworzeniu Wiedźmina. I książka dla taty dlaczego? Bo większość z naszych ojców zna Wielkiego Szu. Dlaczego się może spodobać? Zwroty akcji, dynamika, karcianki, przekręty, zagrywki, wielowątkowość, rozrywka, trochę humoru. Wszystko to, czego można oczekiwać od literatury. Cienka, Na jedną przeprawę międzymeczową albo na jakiś słaby, rozczarowujący mecz. Oby nie naszej reprezentacji. Propozycja numer 5, Lee Child, Poziom śmierci. Pierwszy tom z Jackiem Reacherem. No jakże tutaj tego mogło zabraknąć. Wahałem się, czy nie dać tutaj Sherlocka Holmesa, ale wydaje mi się, że seria z Jackiem Reacherem jest tutaj najbardziej męska i jej tutaj zabraknąć nie mogło. No bo co nasi ojcowie lubią, a jeżeli nie filmy sensacyjne, których tak wiele oglądają. Uwielbiają wybuchy, zwroty akcji, bohatera, który wymierza sprawiedliwość bronią, który jest, no nie powiem, że tak jak prawie MacGyver, ale jest równie sprytny, jest byłym wojskowym i to jest historia, którą w ciemno polecam, bo Lee Child ma już taki stempel marki gwarantowanej, dobrej rozrywki, dobrej sensacji. Możecie śmiało kupować tacie na prezent. Propozycja numer 6, Smocze Kły. Wystarczy, że powiem wam, że to autor bestsellerowej powieści Park Jurajski i już wiecie, że będziecie mieli do czynienia z dobrą przygodówką. I tutaj mamy rok 1876, Dziki Zachód, poszukiwanie skarbów, Amerykę, dawne wspomnienie westernu. Propozycja numer 7, Y, ostatni z mężczyzn, Brian Vaughan. W tym zestawieniu nie mogło też zabraknąć komiksu. Spora część tatusiów lubi sobie komiksy poczytać, bo jest to lekka forma, niezobowiązująca. Y, ostatni mężczyzn to taki must have, to coś, co możecie kupić w ciemno i tata się nie rozczaruje. Dlaczego? Wystarczy, że padnie hasło Seksmisja. I jest to dobre skojarzenie, bo komiks ten bardzo przypomina to, co działo się właśnie w kultowym filmie sprzed lat. Mamy bohatera, jednego mężczyznę, ostatniego z mężczyzn, który został wśród wszystkich kobiet i kto by nie chciał z mężczyzn dowiedzieć się, jak jego losy potoczą się w takiej rzeczywistości. Propozycja numer 8. Tu byłem, Tony Halik, Mirosław Wlekły. Nie mogło też zabraknąć czegoś związanego z podróżami, a książka, którą trzymam w ręku, zawiera nie tylko tekst, ale też bardzo fajne ilustracje i fotografie, a wiem, że tata, który nie czyta na co dzień dużo literatury, no oczekuje, że jednak będzie mógł też trochę na co popatrzeć, a nie tylko na same nudne literki. Wiele anegdot, wiele przygód ciekawych, coś, co będzie mógł sobie otworzyć, przeczytać, otworzyć, przeczytać, potem sięgnąć za jakiś czas. Propozycja numer 9, Zawisza Czarny, Jakub Ćwiek. No i jak w porze mundialowej mogło zabraknąć czegoś z akcentem piłkarskim, patriotycznym. Książka, o której wam opowiadałem, książka bardzo rozrywkowa, książka z dużą dozą humoru. Literatura, którą w kategorii swojej rozrywkowej uplasowałbym na bardzo wysokim miejscu. Wydaje mi się, że prezent bardzo dobry, a okładka bardzo, bardzo na czasie. Propozycja numer 10. Wszystkie dzieci Luiza, Kamil Bałuk. Książka, którą Mariusz Szczygieł wręczył mi na targach i powiedział tylko tyle. Jest to reportaż o człowieku, który za cel postawił sobie posiadanie jak największej liczby dzieci. Mam tylko nadzieję, że wasz tata za bardzo do serca nie wziąłby sobie takiej książki i mimo, że to literatura faktu, nie zapragnąłby życia takiego jak główny bohater, bo no w sumie dla niego to by było dobrze, bo Dzień Ojca na pewno obchodziłby zdecydowanie bardziej hucznie. Dajcie znać w komentarzu, czy zamierzacie kupić coś z tej listy, a może macie jakieś inne ciekawe pomysły na prezent dla taty. Napiszcie koniecznie, chętnie tego wszystkiego posłucham. Pamiętajcie oczywiście o tym, żeby zostawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał, klikając dzwoneczek, bo wiem, że nie zawsze wiecie o tym, że filmy się pojawiają, a dzwoneczek gwarantuje wam, że będziecie na bieżąco. Pamiętajcie oczywiście, żeby wpadać na mojego Instagrama, gdzie jestem dużo częściej aniżeli na YouTubie, gdzie są codziennie zdjęcia książkowe. Pamiętajcie także o Facebooku, o grupie na Facebooku Okonki w sieci, gdzie już jest nas ponad 600 osób i gdzie sobie pomagamy odnośnie książek. No i mam nadzieję, że któryś z tych prezentów okaże się tak trafiony, że uda wam się waszego tatę oderwać od mundialu chociaż na moment, albo w przerwie od nadmiaru emocji weźmie sobie jakąś rozrywkową literaturę i poczyta. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Do zobaczenia wkrótce w następnych filmach. Trzymajcie się z książkowym pozdrowieniem.